Cześć dziewczyny, czy zdarza Ci się, jak pakujesz się na wakacje, albo na wyjazd firmowy, albo na weekend z mężem, albo z rodzinką, że kosmetyczki zajmują dużo miejsca, a Ty tak naprawdę nie wiesz, co masz ze sobą wziąć? Mam dla Ciebie idealną kosmetyczkę, idealne rozwiązanie. W tej kosmetyczce znajduje się wszystko, czego potrzebujesz, żeby wyglądać każdego dnia pięknie. W mojej idealnej kosmetyczce znajdują się kosmetyki, którym zrobiłam sobie ten letni makijaż. Mam krem C C, bez którego letni makijaż będzie trudny do uzyskania. Jeżeli masz swój ulubiony krem C C, stosuj go codziennie, każdego dnia, nie tylko od święta. Mój krem C C to to samo, co w innych firmach krem B B. Ten krem C C jest naprawdę rewelacyjny, bo jest równocześnie pielęgnujący i zapewnia osiem korzyści, również zawiera, zawiera filtr piętnaście. Występuje w trzech odcieniach. Ja y, używam cienia, odcieniu środkowego i możesz go nałożyć dłońmi na całą idealną pielęgnację lub możesz go nałożyć pędzelkiem kopytkiem. Y, Ten pędzelek również sprawdzi się idealnie do nałożenia podkładu. Kolejny kosmetyk, bez którego nie wyobrażam sobie mojej kosmetyczki, to jest jedwabisty puder sypki, który nadaje mi idealnej gładkości na mojej skórze, utrwala makijaż, jest na emolientach roślinnych, więc dodatkowo pielęgnuje. Nie ma takiego całkowitego matu, który by mnie pozbawił efektu glow, który uwielbiam, który dodaje mi, odejmuje mi lat, więc jedwabisty puder sypki występuje w wielu kolorach, więc jeżeli chcesz dobrać sobie idealny, koniecznie zgłoś się do mnie. Następnie w mojej kosmetyczce jest magnetyczna paletka, którą możesz skomponować dowolnie, ponieważ jest, kosmetyki przyczepione są do ma, ma, na magnesik. Ja mam i bardzo polecam Wam również bronzer, rozświetlacz i róż i do tego dowolne trzy cienie. Jeżeli któregoś z tych produktów nie chcesz używać, możemy zamienić na cienie. Każda paletka jest skomponowana indywidualnie do Twojego typu kolorystycznego, do Twojego typu urody i do każdej paletki masz instrukcję obsługi, jak nałożyć bronzer, rozświetlacz i róż i nadać sobie trójwymiaru na Twojej twarzy. Dodatkowo jest lustereczko, pięknie wygląda, bardzo ekskluzywnie, elegancko, zamknięta. W kosmetyczce jest płaska, mieści się idealnie w podróży i na co dzień. Mojej kosmetyczki nie wyobrażam sobie bez perfekcyjnego korektora pod oczy. To jest taki sen w butelce. Nałożony, cieniutka warstwa, nie wchodzi w linię zmarszczek, ani te głębokie, ani te płytkie, ale pięknie rozjaśnia okolice pod oczami i powoduje, że czujemy się świeżo i okolica wokół oczu wygląda młodziej. No i już prawie ostatnie produkty. Ulubiony mój błyszczyk w kolorze nudziakowym, który mam teraz na ustach nałożony. Tuż dwieście procent objętości i to Ty regulujesz, jaka grubość rzęs i jaki efekt Cię interesuje. Możesz stworzyć spektakularny efekt sztucznych rzęs, nakładając kilka warstw tego tuszu. Szczoteczka tego tuszu jest naprawdę genialna. Dociera do tych króciutkich rzęs, ale do, też te długie powoduje, że są jeszcze dłuższe i grubsze. Błyszczyk pielęgnacyjny nadaje nam takiej soczystości na ustach. Ja mam nałożoną konturówkę na całe usta i na to nałożony błyszczyk. To jest naprawdę świetny efekt. Więc dziewczyny, w mojej kosmetyczce znajdują jeszcze się te pięć pędzli. Pędzel do kremu C C albo podkładu, pędzel do różu, taki płasko ścięty, skośnie ścięty, puszysty pędzel do pudru, jedwabistego pudru sypkiego i dwa pędzelki. Dwa pędzelki do nakładania cieni, do rozcierania cieni i jeszcze jeden pędzelek, o, zapodział się, do wyczesania brwi i ewentualnie do wyciągnięcia yy, kreseczki. Więc kochany, idealna kosmetyczka czeka na Ciebie. Jeżeli spodobała Ci się jej zawartość, chciałabyś poznać jej szczegóły, napisz w komentarzu idealna kosmetyczka. Ja odezwę się do Ciebie i razem skomponujemy kosmetyczkę dla Ciebie, która będzie idealna i produkty, które będziesz miała w środku, będziesz uwielbiała stosować, bo dam Ci do nich instrukcję obsługi. Czekam na Was, dziewczyny. Do zobaczenia.